Zdobycie Avdiivki udokumentowało trwającą od miesięcy przewagę sił rosyjskich na froncie. Kijów stara się nadrabiać stracony czas budową umocnień oraz debatuje nad trudnym tematem mobilizacji, który ma zostać poddany głosowaniu trzydziestego pierwszego marca. W momencie, gdy napierają rosyjscy żołnierze, Ukraińcy starają się odgryzać atakami na rosyjską infrastrukturę krytyczną, w tym rafinerię. Sprawdźmy, jak w ostatnich dwóch miesiącach zmieniła się linia frontu. Na mapie. Dzisiejszy świat zmienia się w zawrotnym tempie. Sztuczna inteligencja już dawno przestała być wyłącznie ciekawostką, a stała się potężnym narzędziem, które zaczęło wpływać nawet na politykę najpotężniejszych państw globu. Sponsor dzisiejszego odcinka, Kodilla, pomoże Ci odnaleźć się w tym dynamicznym środowisku I T i A I i zdobyć pracę w tej branży. Kodilla oferuje zestaw wyspecjalizowanych kursów online ze wsparciem indywidualnego mentora, które umożliwią Ci wejście w pożądaną branżę w czasie od czterech do dziewięciu miesięcy, nawet zaczynając od zera. Jako jedyna na rynku Kodilla zapewnia program Gwarancja Pracy, w ramach którego otrzymasz zwrot pieniędzy, jeśli po ukończeniu kursu nie znajdziesz pracy w I T. Co więcej, Kodilla wystartowała z nowym kursem Sztuczna Inteligencja i Machine Learning, który wychodzi naprzeciw dzisiejszym trendom. Rozpocznij swoją przygodę w I T, korzystając z linku w opisie. Kierunek obwodu charkowskiego. Rosjanie stale przeprowadzają ataki artyleryjskie na ukraińską infrastrukturę cywilną i obszary mieszkalne w obwodzie charkowskim o różnym stopniu intensywności. Jednak pozostaje to relatywnie spokojny kierunek operacyjny. Według Olega Synechubowa, szefa administracji obwodu charkowskiego, Rosjanie kontynuowali ostrzał budynków cywilnych w miejscowościach takich jak między innymi Dworiczna, Berestowe, Wowczańsk, Topoli, Synkiwka, Petropawliwka czy Kupiańsk. Obie strony prowadzą transgraniczne operacje infiltracyjne. dwunastego marca Legion Wolna Rosja, Rosyjski Korpus Ochotniczy i Batalion Syberyjski walczące przeciw reżimowi na Kremlu poinformowały o wkroczeniu do rosyjskiego obwodu kurskiego i białogródzkiego. Główny szturm miał odbywać się w stronę wsi Tiokitno z udziałem Legionu Wolna Rosja. Na moment pisania tego raportu nieznane są finalne efekty tej operacji, jednak nie należy spodziewać się znaczących efektów taktycznych, czy tym bardziej strategicznych. Kierunek obwodu ługańskiego. Rosjanie pozostają stroną napierającą na kierunku ługańskim. Główną zdobyczą na tym kierunku jest Krochmalne, przejęte przez siły Kremla pod koniec stycznia. W kolejnych tygodniach Rosjanie zajęli także osady Tabaiwka i Rusaniwka. Ukraińcy w ostatnim czasie odzyskali część terenu w tym obszarze. Próbowali odzyskać kontrolę nad odcinkiem drogi P zero siedem.
Siły kijowskie kontynuują odpieranie rosyjskich ataków w okolicy Synkiwki. Są to obszary ciężkich starć. Celem Rosjan pozostaje dotarcie do rzeki Oskil. W zależności od miejsca Rosjanie nadal są oddaleni od rzeki o kilka do kilkunastu kilometrów. Front znajduje się jakieś osiem kilometrów od Kupiańska i dziewiętnaście kilometrów od położonego na południe Kupiańska Wuzlowi. Przez oba miasta przepływa rzeka Oskil. piątego marca Oleg Synechubow ocenił, że w rejonie Łymań-Kupiańsk Rosjanie mają ponad sto tysięcy żołnierzy. czterdzieści procent tej liczby to oddziały szturmowe. I dodał, że liczba ta nie zmieniła się od miesięcy. Synechubow dodał dalej, że siły ukraińskie kontynuują budowę fortyfikacji w pobliżu obwodu białgorodzkiego na kierunkach Sumy, Wowczańsk i Łymań-Kupiańsk. Natomiast generał pułkownik Oleksandr Pawliuk, dowódca wojsk lądowych Ukrainy, oświadczył, że Ukraina stabilizuje linię starcia i rozpocznie przygotowania do działań kontrofensywnych w celu przejęcia inicjatywy. Pawliuk ocenił sytuację na polu bitwy jako skomplikowaną, ale kontrolowaną. Zauważył, że sądząc po szacunkowej liczbie zabitych i wziętych do niewoli, Rosjanie rzucali na linię frontu nowo zmobilizowanych żołnierzy bez żadnego przeszkolenia. Idąc dalej na południe, celem Rosjan pozostaje dojście do rzeki Żerebiec. W tym celu agresorzy napierają na Jampoliwkę i Terny. Póki co bezskutecznie. Ataki według Ukraińców mają być masowe, ale odpierane. Innymi słowy, rosyjski napór na odcinku Terny, Jampoliwka, Dibrowa, Biłochoriwka pozostaje silny, ale odpierany. W okolicach Makijówki, Płoszczanki i Czerwonopopiwki nie zaszły żadne zmiany. Podobnie w okolicy Kreminnej. Pozycyjne walki trwają w lesie serebriańskim. Kierunek obwodu donieckiego. Od naszego ostatniego raportu wizualnego największa zmiana, jaka zaszła na tym kierunku, to rzecz jasna zajęcie przez rosyjskie wojsko Avdiivki. Miasto zostało zajęte po czteromiesięcznej walce. Avdiivka znajdowała się na pierwszej linii frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej od dwa tysiące piętnastego roku. Rosjanom trudno było ją przejąć, ponieważ w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego Kijów potężnie ufortyfikował miasto. Kiedy jednak umocnienia zostały przełamane, Rosjanie zaczęli nabierać tempa. Na zachód od miasta nie zbudowano porównywalnej obrony, co może przyspieszyć rosyjskie zdobycze. Elementy trzeciej Brygady Szturmowej zostały rozmieszczone w rejonie Avdiivki w celu osłony odwrotu. Tam przeprowadzili kilka kontrataków, dając wycofującym się jednostkom ukraińskim trochę czasu i przestrzeni na wycofanie się. Mimo to część żołnierzy ukraińskich dostała się do niewoli. Swoje przeżycia opisał ukraiński żołnierz sto dziesiątej Brygady Zmechanizowanej, któremu udało się wycofać. Po pierwsze stwierdził, że jego jednostka jest na linii frontu od dwudziestu dwóch miesięcy, bez rotacji. Rosjanie atakowali ze wszystkich stron, a ukraińska logistyka nie działała. Podkreślił także braki kadrowe po swojej stronie, a ukraińskie fortyfikacje na zachód od Avdiivki nie były przygotowane. Personel jego jednostki mógł ruszać się tylko w nocy, ale rosyjskie drony z możliwością widzenia w nocy okazywały się bardzo problematyczne.
Był to największy rosyjski triumf taktyczny od czasu zdobycia Bachmutu w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zdobycze w innych częściach frontu były marginalne, ale ogólnie prawdopodobnie Rosja nadal posiada zdolność do działań ofensywnych na dużą skalę. W kolejnych tygodniach Rosjanie kontynuowali ataki na osi Bachmutu, Avdiivki i Nowomychaliwki. Wojska rosyjskie wywierały silny nacisk na Iwaniwskie, aby przedrzeć się do Czasiw Jara. W ostatnich tygodniach udało im się zdobyć trochę terenu. Obecnie większość Iwaniwskie znajduje się pod kontrolą Rosjan. W Bogdaniwce natomiast Ukraińcom udało się nieco odepchnąć rosyjskie oddziały. Rosjanie pozostają aktywni także w pobliżu Kliszczywki. piątego marca Rosjanie udokumentowali utratę przez Ukraińców pierwszej wyrzutni HIMARS od czasu otrzymania ich w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rosjanie kontynuowali również gromadzenie sił w Orliwce i Tonenkę, aby zwiększyć presję i w pełni zdobyć te wsie. Obie osady są w większości pod kontrolą Rosjan, ale nie całkowicie. Idąc na południe, na osi Marinka, Rosjanie napierają w kierunku Heorhiwki i w ostatnich tygodniach zajęli także Pobiedę. Posunęli się do przodu także w okolicach Nowomychaliwki. Faktem jest również presja na wschód od Wuchledaru, na wysokości miejscowości Mykliskę, gdzie Rosjanom udało się zagarnąć nieco terenu. Kierunek południowo-ukraiński. Mimo że od miesięcy trwają tu walki, front południowy pozostaje co do zasady zamrożony. Tak jak na przestrzeni całego frontu Rosjanie pozostają stroną ofensywną, gdzie próbują napierać na Robotynę i Werbowe, ale nie ma to przełożenia na realne zyski. Walki toczą się w okolicy takich osad jak Robotynę, Werbowe, Zolota Nywa, Nowodoneckie czy Staromajorskie. Jest prawdopodobne, że Rosjanie sprowadzili oddziały więźniów Storm Z, ale tym razem to agresorzy trafiają na ukraińskie pola minowe. Ukraińcy do ustabilizowania sytuacji mieli również oddelegować rezerwy operacyjne. Kierunek Chersoń-Krym. Najistotniejszą informacją na obszarze chersońskim jest fakt, że Ukraińcom udaje się utrzymać przyczółek po lewej stronie Dniepru. Choć faktem jest, że jest on coraz bardziej zagrożony. W okolicy Krynek trwają walki pozycyjne. Rosjanie twierdzą, że kontynuują eliminację ukraińskich grup w okolicy mostu Antonowskiego przy Daci. Nie da się ukryć, że Rosja jest stroną nacierającą na niemal całym odcinku frontu liczącego blisko tysiąc kilometrów. Zajęcie Avdiivki jest największym sukcesem od miesięcy, choć okupionym wielkimi stratami w ludziach i sprzęcie. Ukraińcy, mimo coraz większego głodu amunicyjnego, starają się powstrzymywać Rosjan. Istnieje szansa, że ten zostanie chociaż częściowo zaspokojony po ostatnim przebudzeniu państw europejskich, o czym mówiliśmy ostatnio. To jednak przyszłość. Dzisiaj jest trudno.
Kontynuowana jest kampania przygotowywania umocnień, którą w listopadzie zeszłego roku ogłosił Wolodymyr Zełenski. Niedawno minister Ukrainy Denys Szmyhal oznajmił, że rząd w Kijowie przeznaczył na ten cel osiemset milionów dolarów. Kwota niebagatelna, zważając na kondycję ukraińskiego budżetu. Konrad Muzyka, z którego udziałem robimy tę serię i który niedawno był w pobliżu linii frontu, krytykuje opóźnienia Kijowa w tym aspekcie. Cytat. Te prace powinny były zacząć się sześć miesięcy temu. Ukraińcy mogą znaleźć się w sytuacji, w której Rosjanie będą napierać na nieukończone fortyfikacje. I dodaje dalej, jest źle. Ukraińcy absolutnie nie są w stanie znacząco osłabić rosyjskiego natarcia. Rosjanie będą powoli, ale systematycznie zdobywać nowe wsie i osady. Na pewno nie będzie to blitzkrieg, ale myślę, że można śmiało powiedzieć, że obecnie Ukraińcy są w najsłabszym położeniu prawdopodobnie od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nierozwiązanym problemem pozostaje kwestia mobilizacji. Rosjanie oprócz przewagi artyleryjskiej osiągają naturalną przewagę ilościową, mimo ponoszenia dużych strat. Dylemat jest klarowny. Ryzykujemy utratę kwiatu narodu, który miałby odbudowywać kraj po wojnie. Jeśli jednak wojna będzie przegrana, nie będzie kraju do odbudowywania. W artykule dla Financial Times Isobel Koshiw odnotowuje, że nowe prawo mobilizacyjne ma zostać poddane głosowaniu trzydziestego pierwszego marca. W rezultacie tegoroczna fala mobilizacji miałaby objąć pięćset tysięcy osób. trzysta trzydzieści tysięcy z nich miałaby zostać oddelegowana na linię frontu. Trudny okres Kijów stara się przetrwać, odgryzając Moskwie stratami w lotnictwie oraz marynarce. W ostatnim czasie Ukraińcy dokonali masowego ataku dronów dalekiego zasięgu na rafinerię ropy naftowej w rosyjskim interiorze. Tylko w ostatnich dniach skutecznie zaatakowane zostały rafinerie w Riazaniu, jest to największa rafineria Rosnieftu, oraz Kstowo, obie w obwodzie niżnonowogrodzkim. Ponadto drony dosięgły rafinerię Perwy Zawod w obwodzie kałuskim, rafinerię Norsi w Kirsi w obwodzie leningradzkim oraz Nowoszachtińsku w obwodzie rostowskim. Z uwagi na zbieżność dat, niektórzy sugerują, że w czasie ataku na rafinerię Norsi, należącą do Łukoila, zginąć mógł wiceprezydent spółki, pięćdziesięcioczteroletni Witali Robertus. Władze jednak donoszą, że przyczyna była bardziej prozaiczna – samobójstwo. W rzeczy samej jest to okres dla Ukrainy niezwykle trudny i wymaga trudnych decyzji. Nie wszystko jest w rękach Kijowa, a ukraińskie władze są zmuszone obserwować europejsko-amerykański teatr polityczny rozgrywający się wokół wysyłania pomocy potrzebującej Ukrainie. W ostatnim materiale pokazywaliśmy, że nie jest to kwestia absolutnie przegrana i widać pewne otrzeźwienie stolic europejskich, czemu stara się przodować zaostrzająca swe stanowisko Francja. Jednak o ile pomoc w istocie zostanie zarezerwowana i wysłana, to na pewno nie stanie się to nagle. Tymczasem wroga trzeba zatrzymać tu i teraz.
Partnerem kanału jest dom maklerski X T B, a także K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej oraz TIM Catering, catering dietetyczny dostępny w większości polskich miast. Dziękujemy także naszym patronom, których wsparcie umożliwia nam tłumaczenie naszych treści na wiele języków. Niezmiennie zachęcam również do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy.